Dzień dobry, zapraszam na wszystko, co chcecie wiedzieć o Mercedesie C L A w wersji dwieście pięćdziesiąt E, czyli jest to hybryda doładowywana z gniazdka. Zaczynamy od historii, wspomnień i specyfikacji. W latach dziewięćdziesiątych, jeśli ktoś chciał kupić nowe auto na miasto i chciał wydać więcej, ale mieć coś lepszego, to mógł sobie sprawić co najwyżej Renault Clio w wersji Baccara albo Peugeota w wersji Roland Garros. Sytuację zmienił właśnie Mercedes, wprowadzając do sprzedaży w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym klasę A. Czy to było coś lepszego od Clio czy Peugeota dwieście sześć? To zależy. Na pewno było to coś droższego oraz łatwiej się było przewrócić podczas gwałtownego manewru, więc po teście łosia Mercedes wstrzymał produkcję i zamontował kontrolę trakcji. Pierwsza i druga generacja A-klasy miały nietypową konstrukcję. Koszmar dla mechaników, też właścicieli, bo jeśli trzeba coś wymienić, to trwa to znacznie dłużej, a przez to kosztuje znacznie więcej. Co ciekawe, klasa A była na początku raczej z segmentu A. Druga generacja to już segment B do dwa tysiące dwunastego roku. Audi pokazało model A trzy chwilę przed Mercedesem. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym był to kompakt, ale trzy lata później, w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym, pojawił się model A dwa, który podobnie jak A-klasa był maluchem. Na B M W jeden musieliśmy poczekać do roku dwa tysiące czwartego. Dopiero na początku ubiegłej dekady zrównano nieco ofertę. Trzecia generacja A-klasy była już zwykłym kompaktem, tak samo jak jedynka czy A trzy. A na początku roku dwa tysiące trzynastego pojawił się też Mercedes C L A. Auto spore, ponad cztery metry i sześćdziesiąt centymetrów, czy raczej długie, bo to jednak kompaktowa, przednionapędowa platforma. C L A, zarówno w wersji sedan, jak i shooting brake, powiedzmy usportowione kombi, było dla tych, którym podobał się C L S. Do pierwszej generacji przylgnęła łatka auta dla piłkarzy, ale druga była po prostu pięknie narysowanym autem. Za pierwszym C L A, jak i dawcą, czyli klasą A trzeciej generacji, jakoś szczególnie nie przepadam. Wolę B M W jeden za to, jak jeździ, albo Audi A trzy za to, jak wygląda w kabinie. W C L A było mi też po prostu ciasno. Ale w dwa tysiące osiemnastym roku pojawiła się nowa A-klasa, a wraz z nią rok później nowe C L A, zarówno jako sedan, jak i shooting brake. I testowałem takie auto z bodaj studziewięćdziesięciokonnym dieslem i napędem na cztery koła i byłem pod wrażeniem, jak wspaniale się tym jeździ, jak fantastycznie znaleziono złoty środek pomiędzy komfortem a sprężystością, jak doskonale sprawdzało się to auto na długich trasach, jak lubiło prędkość. Zdecydowanie wolałem C L A niż C-klasę, czego o wcześniejszej generacji C L A powiedzieć nie mogłem. Ale jakiś rok później trafiła do nas na testy zwykła pięciodrzwiowa klasa A z oznaczeniem dwieście pięćdziesiąt E. Była to hybryda doładowywana z gniazdka, taka jak teraz, i był to dramat. Mercedes moim zdaniem przez długi czas nie był w stanie dobrze połączyć silnika benzynowego z elektrycznym i do tego ze skrzynią biegów, i to niezależnie od klasy. Szarpnięcia, przeciąganie biegów, jazda na dziwnych obrotach, załączanie silników w przypadkowych momentach. Czy to G L E w hybrydzie, czy właśnie A-klasa, nie jeździło się tym dobrze, mało tego. A dwieście pięćdziesiąt E, którym jeździliśmy, było ewidentnie popsute. Podczas przyspieszania z auta wydobywały się dziwne dźwięki, brzmiało to jak popsuty zawór upustowy, którego ujście powędrowało gdzieś w okolice podszybia.
Inna sprawa, że ten zespół napędowy zbudowano w oparciu o silnik jeden trzy. Oznaczenie Mercedesa to M dwieście osiemdziesiąt dwa, ale to silnik z Renault. I nie lubimy się zbytnio, czy to hybryda, czy nie, nie podoba mi się praca tego silnika, ale też to, jak współpracuje ze skrzynią dwusprzęgłową, w tym wypadku ośmiobiegową. I przechodzimy do naszego egzemplarza. Oto Mercedes C L A, którego bardzo lubię, z hybrydą, oznaczenie dwieście pięćdziesiąt E, której nie znoszę. Taki zestaw kosztuje minimum dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Auto jest spore, ma prawie cztery metry i siedemdziesiąt centymetrów. Łączna moc napędu to dwieście osiemnaście koni, przy czym silnik spalinowy ma ich sto sześćdziesiąt trzy, a elektryczny sto dziewięć. Akumulator ma piętnaście kilowatogodzin, co teoretycznie daje prawie siedemdziesiąt pięć kilometrów na samym prądzie. Realnie od czterdziestu do pięćdziesięciu. Auto przyspiesza do setki w siedem i siedem dziesiątych sekundy. Średnie spalanie według W L T P poniżej jednego litra na sto kilometrów. Oczywiście to fikcja, zakładająca jeżdżenie wyłącznie naładowanym autem nie dalej niż sto kilometrów. Najtańsze C L A po prostu z silnikiem jeden trzy sto trzydzieści sześć koni kupimy za sto osiemdziesiąt tysięcy. Najmocniejsze A M G za trzysta trzydzieści tysięcy. Diesle sto piętnaście, sto pięćdziesiąt i sto dziewięćdziesiąt koni kosztują odpowiednio sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt pięć i dwieście dziesięć tysięcy. Skrzynia wyłącznie dwusprzęgłowa, automatyczna, manualnej nie ma nawet za dopłatą. Nasza hybryda waży tysiąc siedemset kilogramów. Przyjrzyjmy się naszej sztuce zatem. Czy to jest ładne auto? W moje poczucie estetyki trafia. Podoba mi się zarówno przód, jak i tył, jak i profil. I na moje wyczucie to wszystko razem jest spójne, zgrabne, eleganckie i bardzo do siebie pasuje. Jest w tym projekcie lekkość, nie ma przesady, kolor też swoje robi. Auto jest oczywiście ocynkowane, jest też bardzo ładnie polakierowane i starannie zmontowane, bez zastrzeżeń. Podsumowując wygląd zewnętrzny, jak dla mnie, ocena jest celująca. Zajrzyjmy do wnętrza zatem. Zaczniemy od bagażnika, który jest mały. Teoretycznie to czterysta pięćdziesiąt litrów, ale otwór jest wąski i jakiś naprawdę homeopatyczny ten bagażnik się wydaje. Jak w większości aut narysowanych w ten sposób, czyli sedan coupé albo kombi coupé, jak dorosła osoba wejdzie na kanapę z tyłu, to miejsce na nogi owszem jest, ale na głowę niezbyt. W trakcie jazdy to, co powyżej linii wzroku, mam już powyżej górnej krawędzi okna, a żeby wysiąść, trzeba pamiętać, żeby łepetynę schylić. Przez to, że w C L A nie da się wyjąć zagłówków, sportowe fotele, powiedzmy, montaż fotelika, czy raczej komfort korzystania z niego jest utrudniony. Z przodu jest fajnie, choć proszę pamiętać, że na ocenę ergonomii przyjdzie jeszcze czas. Materiały nie budzą zastrzeżeń i projekt jako projekt oceniam pozytywnie. Podobają mi się materiały, z których to jest zrobione, nic się tu nie gryzie ze sobą w sensie faktury. Jest to bardzo estetyczne. W dzień. Bo w nocy, choć od razu dodam, że można to w diabły wyłączyć albo zmienić kolor na jeszcze bardziej drażniący, co kto lubi, na szczęście, jak wspomniałem, można to off. Podsumowując wnętrze, podoba mi się. Bardziej w dzień niż w nocy, ale podoba. Ocena? Bardzo dobrze zatem.
I teraz obsługa i ergonomia i tu już będzie ciekawiej. Zegary są mało czytelne, są przeładowane informacjami. Przez to, to co najważniejsze dla mnie, czyli wskazania prędkościomierza, nie są widoczne w trakcie jazdy tak wyraźnie, jakbym chciał. Drugi problem. W aucie jest automatyczne włączanie świateł w kabinie. Nazwijmy je lampkami do czytania mapy. Jak machniemy ręką. I to działa, ale to źle działa, bo jeśli dyskutujemy albo patrząc na drogę sięgamy po coś, co na fotelu leży, to się nam to w trakcie jazdy zapala i gaśnie, zapala i gaśnie, najczęściej niepotrzebnie. I w dodatku ta lampka z prawej powinna być skierowana wyłącznie na prawo, a daje po oczach kierowcy. I nie udało mi się tego wyłączyć, co nie znaczy, że nie ma na to żadnego jakiegoś sposobu. Ostatecznie można zakleić czujnik taśmą. Obsługa. Do wyboru kierunku jazdy jest dźwignia za kierownicą, za to plus, ale te panele gładziki na kierownicy, co już wiele razy podkreślałem, są złe. Ja już kilka lat się próbuję do nich przyzwyczaić i po prostu mam za duże łapy. Z lewej strony obsługujemy to, co na zegarach, z prawej to, co na wyświetlaczu centralnym. Tu nawet ciszej, głośniej niewygodnie się robi. A propos przycisków, w naszym egzemplarzu jest aktywny tempomat, czyli jest radar, przyciski na kierownicy i tak dalej, ale jak Państwo widzą, nie działa, zapłać. I jeszcze jedna dziwna rzecz. W starszych Mercedesach był przycisk A C off. Jak się nacisnęło i świeciło się światełko, to klimatyzacja zgodnie z logiką była wyłączona. Przez pewien czas były przyciski A C, tak po prostu, po ich naciśnięciu klimatyzacja się włączała. Proszę zobaczyć, to Merc W dwieście dwanaście sprzed czternastu lat jest przycisk A C. To A-klasa z dwa tysiące piątego roku jest przycisk A C off. A to nasz Mercedes C L A po lifcie. I tu jest trochę tak, trochę tak. To znaczy klimatyzacja działa wtedy, kiedy jest wyłączona, czyli na przycisku A C off świeci się światełko. To jakiś ewidentny błąd oprogramowania jest, albo problem na łańcuchu dostaw, ale ciekawostka. Po tym C L A jeździłem przez tydzień moim ulubionym Mercedesem, czyli Vito, i było tak samo. A C off, klima działa. Przedziwne. Jakby mi ktoś o tym tylko opowiedział, to bym nie uwierzył. Asystenci? Tu jest w porządku, bo już nic nie szarpie za kierownicę, a z pięć lat temu Mercedes miał sposób ostrzegania o niezamierzonym przekroczeniu linii z gatunku sadomaso. Gwałtownie przyhamowywał jedną stroną auta. Przerażające i wiele brzydkich słów po czymś takim leciało w stronę Hey Mercedes. Samo Hey Mercedes też nie działa tak idealnie, jakby się mogło wydawać. Pamiętają Państwo, ile było zachwytu tym, że można z autem porozmawiać? Nadal można, ale zauważyłem też, że jak kończę pod sklepem rozmowę przez telefon albo rozmawiam z kimś, w sensie z pasażerem w trakcie jazdy, to raz na jakiś czas algorytm wyłapuje w głosie coś, co mu brzmi podobnie do Hey Mercedes i dopytuje, by powtórzyć. Asystenta prędkości wyłączamy przyciskiem z kierownicy plus, ale chyba udało mi się nagrać, jak źle to działa. Droga jak każda inna, ale z ruchem równoległym i innym ograniczeniem prędkości. Kierowca wie, że może jechać dziewięćdziesiąt, ale auto, nie tylko ten Merc, prawie każde, i tak czyta znaki drogowe ustawione dla korzystających z drogi lokalnej i dopasowuje wskazania właśnie do nich. Podsumowując, ergonomia, obsługa jest tu co najwyżej dostateczna. Gładziki na kierownicy są nadal nie do zaakceptowania dla mnie.
Ten błąd z przyciskiem klimy jest przedziwny, plus te lampki kabinowe. Trója. No i najważniejsze, albo co najmniej bardzo ważne, wrażenia z jazdy. Fajne auto? Niefajne? Pierwsze wrażenie zależy od tego, czy nasz pierwszy kontakt z tym autem będzie w ruchu miejskim, czy od razu wyskoczymy na obwodnicę, autostradę, bo na niej, szczerze mówiąc, niewiele będzie nam przeszkadzać. To auto bardzo lubi większe prędkości, jest bardzo stabilne, czuć masę, ale też pełną kontrolę nad nią. Zachwycałem się kilka minut temu dieslem z X-Drive'em i tu też jest super. Doskonałe zawieszenie, świetny układ kierowniczy i też odpowiednio szybka reakcja, zarówno na pedał gazu, jak i pedał hamulca. I tu spokojnie dałbym ocenę bardzo dobrą, gdyby nie to, że zanim na autostradę wyjechałem, to kilka dni minęło i najpierw snułem się pod miastem i w ruchu miejskim. I powiem tak, jeździliśmy ostatnio G L E z doładowywaną hybrydą, tam był diesel przecież pod maską i była to lepsza hybryda, dużo lepsza, po prostu niezła. A tutaj połączenie silnika jeden trzy z Renault z elektrycznym, moim zdaniem, nie wyszło najlepiej, ale zacznę od dźwięków, które to auto wydaje. To jest głośny silnik, nieprzyjemnie pracuje, a podczas jazdy nawet z niewielką prędkością bardzo wyraźnie słychać zawór upustowy. Oczywiście jak mamy otwarte okno. Po zaparkowaniu pod domem zaniepokoiły mnie dziwne odgłosy spod maski. Proszę posłuchać. Trochę jakby instalacja wodno-kanalizacyjna szwankowała, ale spokojnie, nie szwankuje, tak ma być. Przeszkadza mi to, że silnik jak się włączy, to pracuje na wyraźnie wyższych obrotach niż powinien. Bardzo głośna praca tej dwusprzęgłowej skrzyni, jakby ktoś biegi przy pomocy dwóch młotków zmieniał. I zdarza się tej skrzyni, że nie współpracuje z hybrydą tak gładko i bezbłędnie jak powinna. Czyli są wyczuwalne gwałtowniejsze szarpnięcia w trakcie jazdy, nawet delikatnej jazdy. Spalanie, jeśli akumulator nie jest naładowany, czyli jedziemy w trybie hybrydowym, wyszło mi w okolicach dziewięciu litrów na setkę, czyli raczej sporo. I jeszcze jedno. Tak wygląda C L A, ale też A-klasa pod maską. Ładnie, elegancko, ale komputer obok lampy, czyli będzie szkoda całkowita nawet po małej stłuczce, bo wystarczy ten komputer zarysować przecież, by się kwalifikował do wymiany. Za wrażenia z jazdy Mercedes dostaje dostatecznie z plusem. Podsumujmy zatem Mercedesa C L A dwieście pięćdziesiąt E Shooting Brake. Za wygląd auto dostało sześć punktów, za projekt wnętrza pięć, za ergonomię i obsługę trzy punkty, za wrażenia z jazdy trzy i pół. Łącznie siedemnaście i pół punktu na dwadzieścia cztery, średnia powiedzmy cztery i cztery dziesiąte punktu, czyli czwórka z małym plusem. Diesel dostałby piątkę, a to cztery cztery to i tak bardziej za wygląd niż za silnik. To wszystko na dziś, kłaniam się uprzejmie i do następnego odcinka.